No tak, jeszcze też pół żartem, pół serio w lidze jestem chyba najspokojniejszym trenerem, bo póki co nie dostałem nawet ani jednej żółtej kartki, także na razie, na razie bardzo dobrze mi się współpracuje z sędziami na, na poziomie trzecioligowym. W pucharze faktycznie był, był tam mały incydent, ale, ale mamy już wszystko wyjaśnione z sędzią Maćkiem, także, także to były po prostu emocje. A co do meczu, no wydaje mi się, że no już tego pucharu tak naprawdę nie, nie da się, można powiedzieć, tak odkupić, więc, więc to już było, minęło i, i po prostu koncentrujemy się na lidze. Wtedy też był taki, nasze podejście było po prostu ukierunkowane spotkaniami ligowymi, bo to był nasz priorytet i, i to się nie zmienia. Tak jak powiedziałeś, każdy mecz dla, dla nas jest, yy, można powiedzieć, takiej samej wagi, czy to będziemy grali z Polonią Słubice, czy za tydzień ze Stalą. Uważam, że do ostatniej kolejki yy, musimy być skoncentrowani, musimy być bardzo dobrze przygotowani na każde spotkanie, bo, bo musimy zbierać te punkty, musimy wygrywać mecze i, i chcemy to tak jakby już potwierdzić w Słubicach.
I jeszcze jedna sprawa. Ten mecz w Słubicach był w pewnym sensie jakąś nauczką dla was?
Myślę, że nie, no bo ja tak jakby byłem świadomy, co, co może nas spotkać, kiedy się w pucharze przyrotuje. Nie ma mowy o lekceważeniu, bo niektórzy ludzie z zewnątrz mogą na, na tamto spotkanie faktycznie na tamten moment spoglądali, że, że gdzieś zlekceważyliśmy rywala. Nic, nic z tych rzeczy. Po prostu trzeźwo i, i tak naprawdę no, z, można powiedzieć, no, spojrzeliśmy na, na to, jaką kadrą dysponujemy, jakim potencjałem dysponujemy i na tamten moment i nawet na dzisiaj oceniam to, że nie mamy dzisiaj zespołu, który byłby w stanie walczyć na dwóch frontach zdecydowanie, bez, bez żadnej kalkulacji. Musieliśmy wtedy kalkulować, skończyło się to odpadnięciem z pucharu, natomiast do ligi przystąpimy najsilniejszym składem, jak, jakim mamy i jak najbardziej poważnie.
Dziękuję.
Gdyby nie to, że, że nie mamy Pucharu Polski przed sobą, to zapewne byłoby już nam ciężko się motywować do, do treningów czy, czy, czy spotkań. Ale wciąż jesteśmy w, w Pucharze i liczymy na to, że uda nam się go wygrać. I to jest nasza główna motywacja do, do, w tym sezonie, o tak można powiedzieć. Jeżeli chodzi o przeciwnika, no to wiemy, jak Stilon będzie grał. Raczej z systemu swojego nagle, nagle nie zmienią. Znamy praktycznie, praktycznie wszystkich chłopaków, wiemy, co można, czego można się po nich spodziewać, wiemy, jakie mają silne strony i również znamy ich mankamenty. Spróbujemy, spróbujemy je wykorzystać i przechylić szalę zwycięstwa na naszą, na naszą stronę. Mamy swoje problemy, no bo Cyprian nie zagra za kartki. Ja od spotkania pucharowego ze Stilonem leczę, leczę uraz kolana. Zobaczymy, czy, czy, czy zagram w tym spotkaniu.
Wiadomo, że, że spotkanie z, ze zespołem, w którym spędziłem cztery, praktycznie prawie cztery lata, no to, to zawsze jest dodatkowy smaczek i fajnie byłoby wystąpić przeciwko, przeciwko swojej byłej drużynie. Ale cel nadrzędny to, to zwycięstwo w Pucharze Polski, więc jeżeli nie będę gotowy na, na sto procent, no to, to raczej w tym spotkaniu nie zagram i będę przygotowywał się na to, aby, aby rozegrać spotkanie w, w środę, w środę w, w Jasieniu.